Witajcie u Krisa w ogrodzie. Dzisiaj kolejny odcinek z tej serii. Wiem, że są subskrybenci na ten kanał, czy tam właściwie na kanał Inżynier Krisa, ale na tą serię filmów. Co to ja Wam dzisiaj chciałbym powiedzieć? Za dużo tutaj dzisiaj nie zrobimy, jak widzicie, bo zima przyszła, taka już pełną parą, można powiedzieć. Śniegu trochę, jak widzicie, napruszyło tam. Ładnie tak biało się zrobiło. Moment teraz do przycinania drzewek też jest, ale myślę, że w taką pogodę to nie za bardzo, chociaż słonecznie dzisiaj. Dzisiaj jest minus 6 na chwilę obecną. A dzisiaj jest dzień, tak jak zawsze powiem, 16 lutego 2025, czyli niedziela. Myślę, że dzisiaj wpadnie ten odcinek na kanał. No, a co tutaj Wam dzisiaj chciałem powiedzieć? Trochę przejdziemy tutaj sobie po moim ogródku i zobaczymy, co tutaj się zmieniło. Właściwie za bardzo nic nie zmieniło, bo śniegiem przykryło tutaj ten, ale pokażę Wam jeszcze tą mini szklarnię, co tam, czy coś wykiełkowało, czy nie. Od ostatniego razu, jak żeśmy tam siali pory, selery, to zobaczymy, czy coś się tam pojawiło. Aha, jeszcze o drzewkach. No, bielenie drzewek już powinniśmy dawno zrobić, a jak widzicie, tam nie mam niestety pobielonych. O, ptaszki sobie latają i szukają pożywienia. Oczywiście śniegu nie ma. Tam z tych moich krzaczków wyjadają takie czerwone owoce. Nie wiem, co to za ptaki, chyba kosy, ale nie jestem do końca pewny. No, także na bielenie drzewek już właściwie mówili, że do połowy lutego najlepiej, albo do końca lutego, no ale jak zima przyszła i jest mroźno, no to nie za bardzo w taką pogodę tutaj bielić drzewka, także poczekajmy jeszcze trochę na, można powiedzieć, na cieplejsze dni, jeżeli tego nie zrobiliście oczywiście wcześniej, bo były wcześniej takie można powiedzieć, że dni były cieplejsze, było na plusie, a teraz mamy na minusie jednak, także nie polecałbym Wam bielenia drzewek w taką pogodę. No to dobra, to przejdźmy. No aha, jeszcze co chciałem powiedzieć, że już można przycinać tak naprawdę drzewa, ale jeszcze, no mówię, w taką pogodę to za bardzo się chyba nie chce, nie? Drzewa też są lekko pokryte śniegiem, także może za 2 tygodnie Wam pokażę coś tutaj odnośnie cięcia drzew. A teraz jeszcze Wam chciałem pokazać, co zrobić na przykład z deszczówką z rynien, którą zbieracie. Jak ja tutaj to rozwiązałem. Także przejdźmy, przestawię tylko kamerę i się zaraz z Wami połączę tutaj.
No dobra, przestawiona kamera. Teraz Wam powiem tak. Ja tutaj mam, nie widać, od rynny pod ziemią. Wprowadzone, wybudowałem sobie tutaj taką studzienkę, ale wymurowałem ją po prostu. Znaczy wymurowałem, wybetonowałem, o, czyli szalunki normalnie. I z rynny wpływa mi woda właśnie tutaj do tej mojej studzienki. Ona jest przykryta takimi też płytami betonowymi, też je wylałem, też zaszalowałem, powylewałem takie. W jednym zrobiłem takie właśnie odpowietrzenie delikatne. No i tam wpływa sobie woda z rynny. I od tej tutaj, od tego można powiedzieć, że tej studzienki idzie jedna nitka, tak też dokładnie już teraz nie pamiętam. Tam widzicie taką rurę, wystaje z kominkiem, mam nadzieję, że widać, i tam jest kolejna taka rurka też. Czyli tam leci w dół, pod ziemię gdzieś około 1,5 metra, jest kolanko i przechodzi tutaj w tą stronę, tam pod tujami i wchodzi tutaj do tej studzienki. A tutaj do tego też dokładnie nie pamiętam, jak ja tutaj to robiłem, ale myślę, że też jakoś leci tu w tą stronę i chyba jakoś pod skosem i wchodzi tutaj do studzienki. To są takie dwie nitki takiego rozprowadzenia takich sączków. Tam są rury 110 ponacinane tak można powiedzieć tak wzdłuż, ale tylko trochę. I tymi nacięciami jest postawione do dołu, tak? Przysypane jest warstwą żwiru, to wszystko dookoła, na dole gdzieś warstwa z 20 cm i od góry też okalane po prostu jest to wszystko żwirem, a potem dopiero nasypane jest ziemia, tak? No ja tak zrobiłem i powiem Wam szczerze, że to funkcjonuje. A co właśnie, jeżeli jest nadmiar wody i w rynnie, z rynny, no takie są ulewy po prostu, że z rynny nie nadąża po prostu ta woda wypływać, to w tą stronę jest odprowadzenie, tam Wam zaraz pokażę, przekierujemy, jest odprowadzenie na trawnik wody, także jak tutaj będzie za dużo, żeby się nie przelewało górą, to po prostu sobie leci tam na trawnik i sobie wypływa. Taki przelew po prostu jest zrobiony i sobie ta woda wypływa tam, a tutaj po prostu wsiąka tutaj w tą część ziemi, która jest właśnie, no oddaje po prostu tą wodę do gleby, tak, do góry. Możecie sobie znaleźć u mnie na kanale, jakie mam właśnie tam rośnie rabarbar. Tam i liście są naprawdę gigantyczne. I co niektórzy się mnie pytają, dlaczego mam taki, skąd mam taki duży, <laughs> duży rabarbar. Naprawdę jest gigantyczny. Jak będzie sezon, to wam pokażę, jakie one są wielkie te liście i te kłącza.
I to właśnie jest spowodowane tym. Tak podejrzewam, bo innego tutaj wytłumaczenia nie mam, bo nie nawożę w ogóle tego rabarbaru, a on sobie rośnie po prostu i rządzi się własnymi prawami, a rośnie naprawdę gigantyczny. Co niektórzy też brali ode mnie takie właśnie sadzonki, ale mówią, że aż taki duży nie rośnie. Właśnie to jest ten sekret moim zdaniem tego właśnie rabarbaru, że on tak po prostu ładnie rośnie. Także nie zbieram deszczówki, po prostu ją tutaj, można powiedzieć, do gleby oddaję z powrotem. A przelew idzie na trawę i trawa się też, można powiedzieć, że podlewa, tak? Dobra, jeszcze Wam pokażę ten przelew. Poczekajcie na chwilę tutaj. Dobra, zobaczcie. Tutaj mam tą studzienkę, tak? Tu. I tam jest rurką 50 poprowadzony, tam jest taki przelew. Tam gdzie taka płytka chodnikowa, tam jest trawnik już. Tak to wygląda u mnie. No po prostu jak tu się przelewa, to przechodzi sobie, przepływa sobie woda tam i wypływa górą. Tu jest też trochę taki, można powiedzieć, nachylenie terenu lekko pod skosem, bo to jest lekko taka górka. Także tam jest, można powiedzieć, że idzie w dół ta woda, tak? I tam się przeleje. Także taki sposób wymyśliłem tutaj. Nie wiem, jak tam by u Was to wyszło, w zależności jakie macie tutaj usytuowanie terenu. To może się to nie udać lub się może udać, no ciężko powiedzieć. No zawsze ta woda gdzieś tam wypłynie, bo i tak studzienka jest wyżej, nie? Aniżeli tamta płaska, można powiedzieć, ten przelew płaski, który jest. Dobra, pójdziemy zobaczyć, jeszcze Wam pokażę tą szklarnię, co tam u niej słychać, co tam się stało, może nic. No dobra, jesteśmy przy mikroszklarni. Widzicie, słoneczko ładnie świeci dzisiaj. Dzisiaj pogoda taka naprawdę ładna, bez chmur, słoneczna, ale mroźna. No tutaj przykryło mi trochę śniegiem, ale dobra, postaram się to zaraz odśnieżyć trochę i podniesiemy szybę. Pokażę Wam, co tam się zadziało lub się nie zadziało. Dobra, szyba odśnieżona, jak widzicie. Jeżeli zrobiliście sobie taką mikroszklarnię, to proponowałbym Wam, żeby właśnie jak spadnie śnieg, to żeby właśnie tą szybę tutaj odśnieżyć, nie? No także dobra, co tam? Podniosę tą szybę i zobaczymy, nie? A jeżeli ktoś jeszcze nie widział poprzedniego odcinka, to zapraszam Was do oglądania. W opisie Wam zostawię parę filmików, linków właściwie do innych filmów, także możecie sobie tam wejść i pooglądać, jeżeli ktoś nie widział lub ktoś jest nowy. Także zachęcam Was do obejrzenia tamtych filmów innych, także postaram się coś tam Wam wrzucić. Dobra, podnoszę tą szybę i zaraz patrzymy, co tam się zadziało.
No tam szyba już podniesiona, jak widzicie. No i tutaj właściwie na razie nic nie wzeszło. Trochę suchawo jest, nie będę tego podlewał na razie, bo może zamarznąć mi tutaj to wszystko, ale zaraz przykryję i będziemy czekać dalej. Także za 2 tygodnie Wam pokażę, co tutaj się może zmieniło, może się nic nie zmieniło. Jak nie, to będziemy później dosiewać za jakiś czas. Tam rzodkiewkę też siałem, nie? Ale też na razie nic nie wschodzi. No za zimno po prostu. Ale może przyjdzie taki czas po tych mrozach, że jednak coś tam wzejdzie. A jeszcze mamy, jak widzicie, trochę miejsca do posiania tutaj, gdzie jest taka jaśniejsza ziemia, tu gdzie jest ciemniejsza, to po prostu są pory i selery. Można też wysiać w domu sobie. Ale mówię, to taki też jest po części, tak szybko też nie siałem nigdy w tej szklarni, bo to mam ją od chyba, nie wiem, 2 lat dopiero. Właściwie nie, od roku, przepraszam, rok. W tamtym roku robiłem tą mikroszklarnię. Także, no zobaczymy, co tutaj nam wzejdzie, czy nie wzejdzie. No, nasionka są posiane, także. No dzisiaj tak krótko i tak szybko, można powiedzieć. No, za dużo tutaj nie można robić na działce, bo jest zimno, mróz i śniegu napadało. Także jakby było jeszcze tak 0 czy na plusie, to jeszcze można by było coś tutaj zadziałać. No dobra, dzisiaj to na tyle chciałem Wam pokazać. Widzimy się za 2 tygodnie, także za 2 tygodnie Wam pokażę znowu, co tutaj będziemy robić. Nie wiem jeszcze. Pokażę Wam znowu mikroszklarnię, co tam w niej wyrosło lub nie. Czy coś wzeszło. No oczywiście zapraszam Was do oglądania innych filmów, tak jak Wam mówiłem, zostawię Wam je w opisie filmu tego. No ale też możecie wejść do mnie na kanał i oglądać sobie inne filmy, do czego Was bardzo zachęcam. Także widzimy się za 2 tygodnie, jeszcze raz jak mówiłem. No i co tam? Oczywiście Wam życzę miłej niedzieli, właściwie końca niedzieli, bo będziecie widzieli ten filmik tak 19:30 dzisiaj. Także do zobaczenia za 2 tygodnie. Oczywiście, jeżeli Wam się taki filmik podobał, zostawcie łapki w górę, oczywiście komentujcie film. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, zachęcam Was do subskrypcji. To wszystko pomoże mi w rozwoju mojego kanału. Na dzisiaj to tyle. Dzięki i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.